I jeszcze kurwa karnego dostał, pedał jeden. Mbappé. Zaczynamy drugą część FUT Champions podczas drogi drużyny Shapeshifterów. Nie no, no taki gównostrzał nie mógł wlecieć. Co? Van Persie, jak ty tego nie trafiłeś? Nie no, co to miał być za pajacerka Snyder? Van Persie nie strzela, bo jakiś gównostrzał leci. Snyder, kurwa, no dlaczego spudłowałeś, cwelu? Snyder! Rożny! Zablokowała. Snyder! jeden do zera. Olise! Wykupił polisę na życie. Oj, bardzo nieładne zachowanie. A ty nie miej pretensji, cwelu, bo ty faulowałeś. <laughs> Ej, wyszedł, zajebiście. No strzel, kurwa, Mbappé dalej jebany, kurwa. Snyder! Dlaczego nie Mendes? I on strzela. Kurwa, no. Ja pierdolę. Jeszcze się cieszy, jakby jakąś bramkę super mocną zdobył.
No co jest, kurwa, no on może tak grać w moim polu karnym? No halo, a może jakiś faul? Dobrze. jeden trzy. Jest kontakt. No oczywiście, że ten pedał jebany pobiegnie. Jeszcze kurwa karnego dostał. Pedał jeden. Ja pierdolę. Haha, oczywiście, po co? Nie ma sensu się rzucać. Gdziekolwiek. Wyp... Dwie bramki jeszcze zostały. Oczywiście ja nie strzelę, prawda? Po co mam strzelać? I on taki gównostrzał oddaje i strzela. O, i jego Zentner broni. Ja pierdolę, nie jesteście w stanie piłki mu zabrać. Kurwa, przegrać z kimś tak beznadziejnym. No kurwa, co jest? Jebać, kurwa. Nie był ode mnie lepszy. W międzyczasie otworzymy sobie paczki. Jedną albo dwie. Paczka dwóch piłkarzy osiemdziesiąt pięć plus. Prawy obrońca. O, Trent Alexander-Arnold. Nowy piłkarz Realu Madryt. L K D w strachu.
I na Dozi. Chyba nie nadążyła. No i paczka dwóch walkoutów. I niespodzianka, nie ma Shapeshiftera, które ciągle lecą z paczek. Unai Simon? A jako drugi? Carvajal. No i fajnie. Nie. Dobrze, Reina. No co? Ja pierdolę. Już nawet nie jestem zły o tę cieszynkę. No kurwa, pa, pedale jebany, jak mogłeś nie trafić, no. Ten mecz też mam przegrać, zdaniem E A. Leżeć tam pedale. A oczywiście. Jakimś cfelem se przyjdzie i weźmie piłkę. I on oczywiście dostanie takiej sytuacji, pedał jeden. No kurwa podaj, ja pierdolę. No oczywiście, że wziął piłkę. Zjebał odbiór, ale wziął piłkę. I kurwa kurdupel na bramce stoi i ja nie jestem w stanie finezji mu posłać. Super. Kolejna ustawiona porażka dzięki E A. Informacja dla wszystkich, którzy zamierzają kupić E A Sports F C dwadzieścia sześć. Nie kupujcie F C Pointsów. Naprawdę. Bo wy tak naprawdę przyczyniacie się do tego, tak jak każdy, kto kupuje preordera. Jestem w stanie zrozumieć tych większych twórców, bo oni pracują w taki sposób, że grają w gierkę dla trzystu osób, tak reszta nie powinna w ogóle kupować tych F C Pointsów. To nie jest tego warte. Nie warto jakichkolwiek pieniędzy na to wydawać. Nie wiem, już lepiej donate'a wysłać streamerowi, żeby dalej to robił, niż kupować F C Pointsy.
Mbappé dał! jeden zero. I tutaj szło strzelić.
Number sixteen.
A w poprzednim meczu nie byłem w stanie. Mając nawet lepsze sytuacje niż to. I dwa. I trzy. dziesięć minut. Nie minęło. Tak, prawą nogą, Diabim. I Mbappé dał. O. Kurwa. Jakiś lamus obronił. Czy on odłożył pada? I przypadkiem mi się kliknęło. O, Mbappé! Snyder nie strzela. Uhu, strzeliłeś, brawo! I sześć jeden. Jakiś piłkarz z drugiej ligi angielskiej ma lepszą kartę niż dziewięćdziesiąt procent toców. No i też siedem jeden. Snyder. Olise! I lamus nie obronił. I dziewięć jeden. Oj, przypadkiem mi się kliknęło. Oj, nie wyrzuciło mnie z meczu. Mecz o ósme zwycięstwo. Hmm. Salah, Ribery, Kane i Theo Hernandez.
O, strzał z trzydziestu metrów. Ja pierdolę, co to ma być? No i karnego on dostał. A jak mojego Mbappé przewracali, to nie było nic. Kurwa, cwel jebany. <laughs> Super! Znowu. Wiedziałem, gdzie strzeli. Nie. Aha, super! Próbował. On taką piłkę może podać, a ja nie mogę. Co, może kolejny karny? A nie. No biegnij do tej piłki, cwel perecji, kurwa. W końcu udało się coś zrobić. I dwa dwa. I Patryk Schick. trzy dwa. Ja pierdolę. Oto jak przeciwnik gra w obronie. Cały autobus. No bez żartów. Jest, cztery do trzech. Patryk Schick. I pięć do trzech. Nie tym razem. I sześć do trzech. Oj, przypadkiem mi się kliknęło. Nie wiem, jak to się stało.
A spoko, ciesz się z bramek. Póki możesz. Nara. Żegnam. trzy pięć dwa. Ja pierdolę. Ja pierdolę. O, a ja nie mogę strzelić. Mając lepszą sytuację niż przeciwnik. No bez jaj, no nie mogę strzelić z rożnego. Super! Przechodzą przez czterech moich zawodników te podania. A, fajnie. O, zajebiście! Nie miał prawa do przejść. Nie miał prawa do przejść.
Turnstile, thank you.
Ha, ha, oczywiście, że ja nie strzelę. O, nawet takie coś nie wpadnie. O. To też nie wejdzie. No po co ma wejść? Ostatni mecz. I niespodzianka, nie ma składu. Ja pierdolę, jak on dostał tę piłkę? Jeszcze to ci celebruję, cwel. Oczywiście ja nie strzelę.
Haha, co za kurwa cwel. Zaraz. Piąta ranga. Ja wygrałem? Mam zwycięstwo? O kurwa, mam zwycięstwo. Zajebiście. Chłop wyszedł przy remisie i ja mam zwycięstwo. Zajebiście. Dobra, otwórzmy piki osiemdziesiąt cztery plus. Oczywiście Madison. Następny pik. Bardzo się starają. Nie ta. Girelli. Trzeci pik i ostatni. osiemdziesiąt cztery plus. Wow. Potężnie. A, wymienne, dobra. No to pora na pik jeden z trzech, dziewięćdziesiąt cztery plus, ostateczny T O T S lub Shapeshifter. Aloe Viral? No spoko. Może być. Core. Może, ale nie musi. Trzeci. Oszoala. Chyba oszalała, że ja ją wezmę. Aloe Viral. Ile ty kosztujesz? No dwadzieścia tysięcy. Potężne. Dobra. Drugi pik. Od środka. Swanson. Nie potrzebujecie. Trzeci. Kogel. Kogel Mogel, kurwa. I ostatni. Mukiel. Ech. No to Swanson. Niech już będzie. Okej. Jest jeszcze jeden pik osiemdziesiąt siedem plus. Także otwórzmy go. E. Preset. I met.
Paczka dwudziestu piłkarzy osiemdziesiąt dwa plus. Tutaj nic nie będzie. Poza piłkarzem, który tutaj się pokazuje. Jonathan Tah. No. Podwójny. Podwójny. Lewandowski. No i to tyle. Paczka dziesięciu wymiennych piłkarzy osiemdziesiąt cztery plus. I niespodzianka! Tu też nic nie ma. Ale oceny wysokie. Zbyt optymistycznie patrzę. Wiem. Paczka wymienna z Shapeshifterem lub Totsem ostatecznym. Jest Shapeshifter. Tylko jaki? C D M. Girma. I na sam koniec paczka Shapeshifterów Premium. Co to będzie? Prawy obrońca. Nie, kurwa, no wszyscy, tylko nie ona, kurwa! To już piąta Kogel Mogel trafiona. O kurwa, Izak! Zajebiście. I już lepiej. O takie trafy mi chodziło. No i Pericyt na koniec. No, sto tysięcy. To nie jest zbyt dużo, jakby nie patrzeć. Jednak w końcu mam coś lepszego. No i to będzie podsumowanie tego FUT Champions.